Bestowa lista Szlagier T V, czyli zestawienie największych śląskich szlagierów i nie tylko. Piosenki, które rozkręcą każdą imprezę, a nóżka przy nich skacze na całego.
Premierowe notowanie w każdą sobotę o dziesiątej ino w Szlagier T V.
Oglądaj, bądź z nami i głosuj na swoje bestowe szlagiery w każdą sobotę w telewizji Szlagier T V o godzinie dziesiątej.
Do zobaczenia!
Tato, zamówiłeś mi buty na wycieczkę? Obiecałeś.
Oczywiście.
I poćwiczymy wieczorem czytanie mapy, co nie?
Oczywiście.
A za wycieczkę zapłaciłeś, prawda?
Oczywiście.
W aplikacji Santander Mobile pieniądze przelejesz natychmiast za darmo do różnych banków. Santander Bank Polska pomaga w ważnych dla Ciebie sprawach.
Czy korzysta pan z usług Bociana?
Tak, bo to polska firma.
Każdy korzysta.
Od dwudziestu pięciu lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń sześćset sto sto. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S A, który jest pośrednikiem kredytowym.
Walentynki w Media Expert.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład kup teraz robota sprzątającego Tefal Explorer S dwieście dwadzieścia plus lub Tefal Explorer S dwieście czterdzieści A I plus, którego nowoczesny kształt gwarantuje dokładne czyszczenie narożników i krawędzi, a akcesoria o wartości dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. Filtr E P A, szczotki i ściereczki mopujące dostaniesz w prezencie.
Tu włączamy niskie ceny.
Moda na świadome zawsze w Kauflandzie. Świadome odżywianie dzięki ponad dwustu sześćdziesięciu owocom i warzywom. I wiesz co jesz. Od czwartku do środy pełne witamin jabłka ze skrzyni tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a pomidory kilogram jedynie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Nowy Domestos Power Foam wywraca do góry nogami świat walki z zarazkami. Gęsta, silnie działająca piana zabija zarazki nawet w najtrudniej dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam. Nie do zatrzymania.
Jak sfinansować zakup wymarzonego mieszkania? Wejdź na otodom kropka p l, skorzystaj z bezpłatnego wsparcia ekspertów i miej poczucie dobrze podjętej decyzji. Otodom. Adresujemy marzenia.
Vivus zmienia się w Vivigo.
A dlaczego? Żebym miał go zawsze przy sobie. Aha. <laughs> O. Klikam i mam co chcę. Wi, wi, go. Wi, wi, go. Wi, wi, go. <laughs> Vivigo to szybkie pieniądze, gdy ich potrzebujesz.
Odwaga nie bierze się znikąd. Zaczyna się od małych kroków. Czasami pierwszych w życiu.
Idziemy tam zobaczyć? Mama. Za rączkę?
A czasami dobrze mieć kogoś, kto pomoże ci się odważyć. Po to, by śmielej patrzeć w przyszłość. A ciebie co napędza do działania?
Działaj odważnie z bankiem P K O S A, tym z żubrem. Bank P K O S A. Bierz życie za rogi.
Walentynki w Media.
Teraz telewizory, laptopy, piekarniki, ekspresy, odkurzacze bezprzewodowe w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Tu włączamy niskie ceny.
How many ways can I love you? Let me show you with a flower or two.
W tym roku na walentynki świat rozkwita dla wszystkich. Lego Botanicals. Zbuduj miłość na zawsze.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamięta o tym Intermarché.
Merci tylko dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch opakowań.
Zapiera, zapiera.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Uczucia możesz okazać na wiele sposobów. Wyraź swoją miłość w walentynki z Douglas i skorzystaj z rabatu do trzydziestu procent na wybrane perfumy. Wyjątkowe prezenty znajdziesz w perfumeriach i na douglas kropka p l.
Jak codzienne wyzwania albo przyjemności, to z gwarancją najniższej ceny. A jak nowe pasje i nowe przyjaźnie, to też z gwarancją najniższej ceny. Na Allegro masz ponad milion produktów z gwarancją najniższej ceny wśród popularnych sklepów internetowych. Zamiast szukać gdzie indziej, zacznij od Allegro. Jak tak, to Allegro.
Najlepsza tancerka dzisiejszego balu z okazji dziesięciolecia mojego panowania otrzyma wspaniałą nagrodę.
Dziesięć dygnięć, dziesięć kroków, dziesięć podskoków i dziesięć piruetów.
Brawo, brawo!
Ludzie Ryblika nie muszą wykonywać skomplikowanych piruetów. Mogą wygrywać z okazji jego dziesiątych urodzin. Rejestrują się w Blikomanii, płacą blikiem, grają o roczne pensje i mogą tańczyć, jak im się podoba.
Hej, Ikea, czy sny mogą się spełnić?
Tak, pod warunkiem, że śpisz dobrze. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Otrzymać opinię. Otrzymać pozytywną opinię. Otrzymać pozytywną opinię o własnej firmie.
Opinię o własnej firmie.
Sukces w firmie cieszy, a we własnej cieszy najbardziej. W mBanku założysz i firmę, i konto, by cieszyć się własnym sukcesem. mBank. Technologia do usług.
Bestowa lista w Szlagier T V to wyjątkowe spotkanie z wyjątkową muzyką, bo to śląskie szlagiery i nie tylko zresztą. To jest muzyka, przy której nóżka skacze na całego i jest ta muzyka w stanie rozbawić każdą imprezę.
A premierowe notowanie w każdą sobotę o dziesiątej ino w Szlagier T V.
Oglądaj, bądź z nami i głosuj na swoje bestowe szlagiery w każdą sobotę o dziesiątej w Szlagier T V.
Do zobaczenia.
Komisarz Tończyk z policji. Mamy włamanie na pani konto firmowe. <clears throat> Można?
Co się stało?
Proszę przelać pieniądze na to konto albo podać mi swój login i hasło. To w sekundę sam to zrobię.
W sekundę. To klikaj pan stąd.
Komisarz Tończyk z policji.
Przedsiębiorco, nie zgłaszając próby oszustwa, dajesz cyberprzestępcom drugą szansę. Zgłaszaj każdą próbę oszustwa w sieci do C E R T Polska. I N G ci w tym pomoże.
Cierpisz na hemoroidy? Sięgnij po Hemorol. Sprawdzony lek, który pomógł już milionom Polaków.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Hemorol. Sprawdzony lek na hemoroidy.
Nowa praca? Nie wykluczam. Wchodzę na O L X i znajduję pracę szybko i w okolicy. Z korzyścią dla wszystkich.
O L X. Każdy zyskuje.
A Anna Mucha czego słucha?
U mnie leci hit za hitem.
Ja mam hit. Wyprzedaż Play! Teraz smartfony pięć G do pięćdziesiąt procent taniej w ofercie z abonamentem.
Co jeszcze na playliście?
Samsung Galaxy A pięćdziesiąt pięć pięć G. Oh yeah, yeah, yeah!
Przebojem skradł mi pan serce.
Przejdź do Play i skorzystaj z noworocznej wyprzedaży. Teraz Samsung Galaxy A pięćdziesiąt pięć pięć G do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Takie oferty warto mieć na oku.
Nawet na muszce.
Moda na wegę zawsze w Kauflandzie. Szeroki wybór napojów roślinnych w stałej ofercie. Poznaj różnorodność smaków. Na przykład migdałowy, owsiany z nutką wanilii, ryżowy lub owsiany o smaku kakaowym. Wybierz swój ulubiony. Teraz marka K-Take It Veggie nagrodzona złotym laurem klienta. Przez cały luty napój roślinny K-Take It Veggie różne rodzaje. Litr tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Nigdy nie używałam płynu micelarnego do demakijażu, dopóki nie pokazałaś mi swojego różowego płynu micelarnego Garnier.
Makijaż usunięty, szybko i bez problemu.
Bez pocierania i bez uczucia ściągnięcia.
Mówiłam ci, że nic nie oczyszcza mojej skóry lepiej.
Płyn micelarny numer jeden w Polsce. Od Garnier naturalnie.
Jak zima, to skoki. Jak skoki, to punkty za styl. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na zimę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Nowy Domestos Power Foam wywraca do góry nogami świat walki z zarazkami. Gęsta, silnie działająca piana zabija zarazki nawet w najtrudniej dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam. Nie do zatrzymania.
Taka jest miłość. Kochamy bliskich, tych dużych i tych małych. Kochamy swoje zwierzaki i kochamy swoich przyjaciół. Miłość łączy nas wszystkich. Dlatego w walentynki zrób prezent sobie lub ukochanej osobie. Od czwartku z kuponem Lidl Plus. Bukiet polskich tulipanów siedem sztuk, teraz czterdzieści procent taniej, tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za bukiet. Wszystkie praliny, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Ptasie mleczko Wedel tylko dziewięć czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Na walentynki zakupy robię w Lidlu.
Wieczór z alpejskim mleczkiem zawsze będzie wyjątkowy. Alpejskie mleczko. Delikatna czekolada oblewająca puszystą piankę zbliża nas do siebie. Milka. Delikatność smakuje lepiej.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Z kuponem Lidl Plus masło osiemdziesiąt trzy procent, tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech. Karkówka wieprzowa aż czterdzieści siedem procent taniej, tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Tak, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A dodatkowo pomidory kiściowe luzem czterdzieści sześć procent taniej, tylko siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
W tym roku na walentynki świat rozkwita dla wszystkich. Lego Botanicals. Zbuduj miłość na zawsze.
Odśwież mieszkanie fantastycznymi ofertami z Jysk. Na przykład poduszka ozdobna za szesnaście pięćdziesiąt, rabat sześćdziesiąt sześć procent. Lub krzesło biurowe za sto osiemdziesiąt pięć złotych, rabat pięćdziesiąt osiem procent. I pamiętaj, że oferujemy trzydziestodniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny. Niskie ceny, niskie ceny.
Delikatesy Centrum. Dużo więcej niż niskie ceny i niskie ceny. Schab wieprzowy bez kości tylko szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jogurti tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Delikatesy Centrum. Niskie ceny dla wszystkich.
Uczucia możesz okazać na wiele sposobów. Wyraź swoją miłość w walentynki z Douglas i skorzystaj z rabatu do trzydziestu procent na wybrane perfumy. Wyjątkowe prezenty znajdziesz w perfumeriach i na douglas kropka p l.
Jim Beam nie tylko dla tych, którzy trenują na siłowni. Magnes Jim Beam na pokonanie zmęczenia. Maka Jim Beam na wsparcie koncentracji. Kreatyna Jim Beam na zwiększenie siły. A białko Jim Beam na zbudowanie mięśni i lepszą regenerację. Jim Beam dla każdego sportu.
Stajesz na głowie, bo po antybiotyku powrót do równowagi trwa nawet dziesięć miesięcy? Nie czekaj, weź Dicoflor. Jednym łykiem z antybiotykiem. Suplement diety Dicoflor zawiera dobre bakterie, które natychmiast wzbogacają mikrobiotę. Dicoflor, teraz w dobrej cenie.
Chcecie pooglądać se gryfne felki albo gryfnych karlusów, jak śpiewają po kaszubsku, po śląsku, po góralsku, a nawet i po polsku? Jak to zrobić? Już wam godą. Zadzwońcie do swojego operatora. Numer telefonu jest podany na każdym rachunku i dowiedzcie się, jak idzie wleźć na kanał Szlagier T V. I wtedy już będziecie nas i słuchać, i oglądać.
Piękna uroczystość.
Tylko ta niestrawność.
Fajna zabawa! Jedynie ten ból brzucha.
Niezła wyprawa, gdyby nie wątroba.
Jedyny problem to niestrawność czy wątroba? Sięgnij po Raphacholin C. Jedyny taki lek. Raphacholin C leczy niestrawność, chroni wątrobę, zwalcza ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Raphacholin C. Dobre trawienie i ochrona wątroby.
Czy korzysta pan z usług Bociana?
Tak, bo to polska firma.
Każdy korzysta.
Od dwudziestu pięciu lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń sześćset sto sto. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S A, który jest pośrednikiem kredytowym.
Walentynki w Media Expert.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład kup teraz robota sprzątającego Tefal Explorer S dwieście dwadzieścia plus lub Tefal Explorer S dwieście czterdzieści A I plus, którego nowoczesny kształt gwarantuje dokładne czyszczenie narożników i krawędzi, a akcesoria o wartości dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. Filtr E P A, szczotki i ściereczki mopujące dostaniesz w prezencie.
Tu włączamy niskie ceny.
A Anna Mucha czego słucha?
U mnie leci hit za hitem.
Ja mam hit. Wyprzedaż Play! Teraz smartfony pięć G do pięćdziesiąt procent taniej w ofercie z abonamentem.
Co jeszcze na playliście?
Samsung Galaxy A pięćdziesiąt pięć pięć G. Oh yeah, yeah, yeah!
Przebojem skradł mi pan serce.
Przejdź do Play i skorzystaj z noworocznej wyprzedaży. Teraz Samsung Galaxy A pięćdziesiąt pięć pięć G do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Takie oferty warto mieć na oku.
Nawet na muszce.
Walentynki w Media.
Teraz smartfony, smartwatche, komputery stacjonarne, słuchawki bezprzewodowe, airfryery w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Tu włączamy niskie ceny. Moda na świadome zawsze w Kauflandzie. Świadome odżywianie dzięki ponad dwustu sześćdziesięciu owocom i warzywom. I wiesz co jesz. Od czwartku do środy pełne witamin jabłka ze skrzyni tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a pomidory kilogram jedynie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Nowy Domestos Power Foam wywraca do góry nogami świat walki z zarazkami. Gęsta, silnie działająca piana zabija zarazki nawet w najtrudniej dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam. Nie do zatrzymania.
Dom pełen szczęścia to taki, w którym ludzie i zwierzęta razem odnajdują swój świat. Wejdź na otodom kropka p l i znajdź dom, który Ci odpowiada. Otodom. Adresujemy marzenia.
Vivus zmienia się w Vivigo.
A dlaczego? Żebym miał go zawsze przy sobie. Aha. Hehehe. O. Klikam i mam co chcę. Wi, wi, go. Wi, wi, go. Wi, wi, go. Hehehe. Wiwigo to szybkie pieniądze, gdy ich potrzebujesz.
Odwaga nie bierze się znikąd. Zaczyna się od małych kroków. Czasami pierwszych w życiu.
Idziemy tam zobaczyć? Mama. Na rączkę?
A czasami dobrze mieć kogoś, kto pomoże ci się odważyć. Po to, by śmielej patrzeć w przyszłość. A ciebie co napędza do działania?
Działaj odważnie z bankiem P K O S A, tym z żubrem. Bank P K O S A. Bierz życie za rogi.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamięta o tym Intermarché.
Merci tylko dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch opakowań.
Zapiera, zapiera.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę. Uczucia możesz okazać na wiele sposobów. Wyraź swoją miłość w walentynki z Douglas i skorzystaj z rabatu do trzydziestu procent na wybrane perfumy. Wyjątkowe prezenty znajdziesz w perfumeriach i na douglas kropka p l.
Jak codzienne wyzwania albo przyjemności, to z gwarancją najniższej ceny. A jak nowe pasje i nowe przyjaźnie, to też z gwarancją najniższej ceny. Na Allegro masz ponad milion produktów z gwarancją najniższej ceny wśród popularnych sklepów internetowych. Zamiast szukać gdzie indziej, zacznij od Allegro. Jak tak, to Allegro.
Najlepsza tancerka dzisiejszego balu z okazji dziesięciolecia mojego panowania otrzyma wspaniałą nagrodę.
Dziesięć dygnięć, dziesięć kroków, dziesięć podskoków i dziesięć piruetów.
Brawo, brawo!
Ludzie Ryblika nie muszą wykonywać skomplikowanych piruetów. Mogą wygrywać z okazji jego dziesiątych urodzin. Rejestrują się w Blikomanii, płacą blikiem, grają o roczne pensje i mogą tańczyć, jak im się podoba.
Hej, Ikea, czy sny mogą się spełnić? Tak, pod warunkiem, że śpisz dobrze. Ikea, lepiej pomyślany dom.
Otrzymać opinię. Otrzymać pozytywną opinię. Otrzymać pozytywną opinię o własnej firmie.
Opinię o własnej firmie.
Sukces w firmie cieszy, a we własnej cieszy najbardziej. W mBanku założysz i firmę, i konto, by cieszyć się własnym sukcesem. mBank. Technologia do usług.
Piękna uroczystość. Tylko ta niestrawność.
Fajna zabawa! Jedynie ten ból brzucha.
Niezła wyprawa, gdyby nie wątroba.
Jedyny problem to niestrawność czy wątroba? Sięgnij po Rafacholin C. Jedyny taki lek. Rafacholin C leczy niestrawność, chroni wątrobę, zwalcza ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Rafacholin C. Dobre trawienie i ochrona wątroby.
Walentynki w Media Expert.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład kup teraz robota sprzątającego Tefal Explorer S dwieście dwadzieścia plus lub Tefal Explorer S dwieście czterdzieści A I plus, którego nowoczesny kształt gwarantuje dokładne czyszczenie narożników i krawędzi, a akcesoria o wartości dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, filtr E P A, szczotki i ściereczki mopujące dostaniesz w prezencie.
Tu włączamy niskie ceny.
A Anna Mucha czego słucha?
U mnie leci hit za hitem.
Ja mam hit. Wyprzedaż Play! Teraz smartfony pięć G do pięćdziesiąt procent taniej w ofercie z abonamentem.
Co jeszcze na playliście?
Motorola Edge pięćdziesiąt Pro pięć G.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Przebojem skradł mi pan serce.
Przejdź do Play i skorzystaj z noworocznej wyprzedaży. Teraz Motorola Edge pięćdziesiąt Pro pięć G do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Jakieś życzenie noworoczne?
Bis, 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 bis!
Walentynki w Media.
Teraz telewizory, laptopy, piekarniki, ekspresy, odkurzacze bezprzewodowe w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Tu włączamy niskie ceny. Moda na świadome zawsze w Kauflandzie. Świadome odżywianie dzięki ponad dwustu sześćdziesięciu owocom i warzywom. I wiesz co jesz. Od czwartku do środy pełne witamin jabłka ze skrzyni tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a pomidory kilogram jedynie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Przy pierwszych objawach sięgnij po Aspirin C. Witamina C wzmacnia odporność. Aspirin C. Przeziębienie pod kontrolą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy Domestos Power Foam wywraca do góry nogami świat walki z zarazkami. Gęsta, silnie działająca piana zabija zarazki nawet w najtrudniej dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam. Nie do zatrzymania.
Dom pełen szczęścia to taki, w którym ludzie i zwierzęta razem odnajdują swój świat. Wejdź na otodom kropka p l i znajdź dom, który Ci odpowiada. Otodom. Adresujemy marzenia.
R T V Euro A G D. Karnawał rabatów w euro. Tysiące produktów w super cenach. Smartfon Samsung dwa tysiące osiemset czterdzieści dziewięć. Lodówka Candy tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. I do czerwca nie płacisz. W sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Vivus zmienia się w Vivigo. A dlaczego? Żebym miał go zawsze przy sobie. Aha. Hehehe. O. Klikam i mam co chcę. Vi, vi, go. Vi, vi, go. Vi, vi, go. Hehehe. Vivigo to szybkie pieniądze, gdy ich potrzebujesz.
Odwaga nie bierze się znikąd. Zaczyna się od małych kroków. Czasami pierwszych w życiu.
Idziemy tam zobaczyć? Mama. Na rączkę?
A czasami dobrze mieć kogoś, kto pomoże ci się odważyć. Po to, by śmielej patrzeć w przyszłość. A ciebie co napędza do działania?
Działaj odważnie z bankiem P K O S A, tym z żubrem. Bank P K O S A. Bierz życie za rogi.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamięta o tym Intermarché. Merci tylko dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch opakowań.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Uczucia możesz okazać na wiele sposobów. Wyraź swoją miłość w walentynki z Douglas i skorzystaj z rabatu do trzydziestu procent na wybrane perfumy. Wyjątkowe prezenty znajdziesz w perfumeriach i na douglas kropka p l.
Jak codzienne wyzwania albo przyjemności, to z gwarancją najniższej ceny. A jak nowe pasje i nowe przyjaźnie, to też z gwarancją najniższej ceny. Na Allegro masz ponad milion produktów z gwarancją najniższej ceny wśród popularnych sklepów internetowych. Zamiast szukać gdzie indziej, zacznij od Allegro. Jak tak, to Allegro.
Najlepsza tancerka dzisiejszego balu z okazji dziesięciolecia mojego panowania otrzyma wspaniałą nagrodę.
Dziesięć dygnięć, dziesięć kroków, dziesięć podskoków i dziesięć piruetów.
Brawo, brawo!
Ludzie Ryblika nie muszą wykonywać skomplikowanych piruetów. Mogą wygrywać z okazji jego dziesiątych urodzin. Rejestrują się w Blikomanii, płacą blikiem, grają o roczne pensje i mogą tańczyć, jak im się podoba.
Hej Ikea, czy każdy poranek może być pełen radości? Może, jeśli zadbacie o noc pełną dobrych snów.
IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Mój biznes wchodzi na wysokie obroty.
Z kontem Mój Biznes w Banku Millennium.
Bo warto mieć dobre narzędzia.
Takie jak promocyjna premia do tysiąca dwustu złotych za przelewy do zusu.
I to się nazywa dobra usługa.
Bank Millennium. Inspirowany Tobą.